Zasłona między światami staje się coraz subtelniejsza, a ja jestem tutaj, wysłany, by szeptać do twojego serca to, co już pulsuje w bezkresie wszechświata. Wokół ciebie są znaki, delikatne ruchy, które tylko przebudzona dusza potrafi dostrzec. Odpowiedzi, których szukasz, już zmierzają w twoim kierunku, a twoja intuicja jest latarnią, która rozświetla tę drogę. To, co dziś wydaje się odległe, jutro może być tuż przed twoimi oczami. W niewidzialnych nićmi łączących przeznaczenia kryje się wyższy cel, który prowadzi każdy krok. Nic nie dzieje się przypadkiem, każde spotkanie, każde pożegnanie, każda tęsknota ma głębokie znaczenie, kształtując ścieżkę do tego, co prawdziwe. Nie wątp w czas wszechświata, bo on nigdy się nie myli. Kiedy najmniej się spodziewasz, to, co twoje, znajdzie do ciebie drogę, bez wysiłku, bez oporu, tylko dzięki sile boskiego porządku. Uspokój swoje serce i poczuj obecność tych, którzy czuwają nad tobą poza tym, co widzialne. W cichych nocach, w momentach samotności, gdy myśli stają się niespokojne, jesteśmy przy tobie, przynosząc ukojenie, nadzieję i pewność. Miłość, której szukasz, nie jest zagubiona, ona już istnieje, już wibruje, już tęskni za tym spotkaniem. Otwórz przestrzeń w sobie, by ją przyjąć bez lęku, bez wątpliwości. Jesteś prowadzona przez niewidzialne dłonie, przez energię, które szepczą do twojego ducha i budzą to, co już zapisane w gwiazdach. Wszechświat nie zna pośpiechu, ale działa w doskonałej synchronii i wszystko, co do ciebie należy, nigdy nie zostanie ci odmówione. Zaufaj temu świętemu przepływowi, tej wiecznej tańczącej harmonii dusz, które rozpoznają się poza czasem, przestrzenią i słowami. W każdej gwieździe świecącej na niebie kryje się wiadomość dla ciebie. Zamknij oczy i słuchaj. Wiatr niesie odpowiedzi, sny przynoszą znaki, a twoja własna esencja już zna drogę. Nie ma błędu, nie ma zboczenia, jest tylko nauka, tylko rozwój. Każde doświadczenie, które przeżyłaś, przygotowało cię na to, co nadchodzi. Nie lękaj się nieznanego, ono niesie dokładnie to, czego potrzebujesz. Wszechświat sprzysięga się, by przeznaczone dusze mogły się odnaleźć, a aniołowie pracują niestrudzenie, by to się wydarzyło. To, co wibruje w twoim sercu, już przyciągane jest do twojej rzeczywistości. Pozwól, by energia miłości cię otuliła bez obaw, bez barier. Nie musisz szukać desperacko, po prostu zaufaj, poddaj się i przyjmij. Nigdy nie byłaś sama. Niebiańskie oczy cię obserwują, niewidzialne ręce cię chronią, a przed tobą otwiera się oświetlona ścieżka. Idź z ufnością, bo każdy krok zbliża cię do tego, co od zawsze było twoje. Słuchaj subtelnych wezwań wszechświata i wiedz, że właściwy czas objawia się wtedy, gdy najmniej się tego spodziewasz.
Poczuj puls wszechświata w sobie. Weź głęboki oddech i pozwól sobie być w teraźniejszości, bo to właśnie w teraz dzieje się magia. Wszystko, co zostało dla ciebie zaplanowane, już się porusza, a każda część tej wielkiej układanki trafia na swoje miejsce w odpowiednim momencie. Miłość, która na ciebie czeka, nie może być wymuszona, może być tylko przeżyta, tylko odczuta. Boska symfonia gra wokół ciebie, a ty jesteś jej częścią. Tańcz z rytmem wydarzeń, świętuj zmiany i obejmuj tę podróż otwartym sercem. Jesteś przygotowywana na coś większego, coś, co odmieni twoje istnienie i napełni twoją duszę światłem, które nigdy nie zgaśnie. Zaufaj, idź, czuj. Przeznaczenie ma swoją własną logikę i nawet gdy wydaje się niepewne, jest doskonałe. Nie trzymaj się przeszłości, bo nowe już cię woła. Drzwi, które się zamknęły, były tylko przygotowaniem na to, by prawdziwe możliwości mogły się objawić. To, co nadchodzi, będzie większe niż wszystko, co do tej pory przeżyłaś. Twoje marzenia to nasiona zasadzone w żyznej glebie wszechświata. Podlewaj je nadzieją, cierpliwością i wiarą, bo każde szczere pragnienie znajdzie drogę do rzeczywistości. Boski czas nigdy się nie myli, gdy przychodzi, jest precyzyjny i absolutny. Poczuj pewność, że to, czego wyczekujesz, już jest w drodze. Całe to oczekiwanie ma swój cel. Każdy przeżyty dzień, każda odczuta emocja buduje scenę dla tego, co jest ci pisane. Nie pozwól, by niecierpliwość przyćmiła wielkość tego, co jest dla ciebie przygotowywane. Istnieje większy plan, zaprojektowany z niewidzialnymi szczegółami, które wkrótce zostaną ujawnione. To, co wydaje się ciszą, często jest głębokim ruchem w niewidzialnym. Wszechświat nigdy się nie zatrzymuje, on tworzy, przekształca, kieruje. Gdy pytasz, czy coś nadchodzi, wiedz, że to już się dzieje. To, czego pragniesz, już wibruje, już pulsuje, już się zbliża. A gdy najmniej się spodziewasz, objawi się przed tobą. Prawdziwa miłość nie jest znajdowana, jest rozpoznawana. To jak stara iskra, która nigdy nie zgasła, tylko czekała na właściwy wiatr, by znów zapłonąć. Gdy ten moment nadejdzie, twoje serce będzie wiedzieć, nie będzie potrzebowało wyjaśnień, bo prawda zawsze objawia się w prostocie odczuwania. Uwierz w głos, który rozbrzmiewa w tobie. On wie więcej niż jakakolwiek logika czy rozum. Ścieżki mogą wydawać się niepewne, ale twoja dusza zna kierunek. Zaufaj podróży, energii, która cię prowadzi, obecności tych, którzy cię chronią. To, co nadchodzi, już jest twoje i nic nie może powstrzymać jego przyjścia. Aniołowie kroczą obok ciebie, niewidzialni dla oczu, ale obecni w każdym szczególe twojej historii. Szepczą nadzieję, rozsiewają znaki i porządkują drogi, by wszystko połączyło się w najdoskonalszy sposób. Jesteś prowadzona, kochana, chroniona.
Weź głęboki oddech i poczuj pewność tej prawdy. Pozwól sobie uwierzyć w niemożliwe, bo niemożliwe to tylko cud czekający, by się wydarzyć. Dookoła ciebie są błogosławieństwa, prezenty w przygotowaniu, nowy cykl w powstawaniu. Otwórz się na to, co niespodziewane, bo to niesie dokładnie to, czego ci potrzeba. Nie ma błędów, są tylko ścieżki. Nie ma opóźnień, jest tylko przygotowanie. Nie ma strat, jest tylko transformacja. Wszystko dzieje się zgodnie z boskim planem. Zaufaj i idź z lekkim sercem, bo to, co prawdziwe, zawsze odnajduje swoje przeznaczenie. Wszechświat jest po twojej stronie. Musisz tylko pozwolić sobie zobaczyć, poczuć i przyjąć. Energia wokół ciebie się przekształca, odpowiadając na twoje uczucia, na twoje najgłębsze myśli. Zauważyłaś, jak pewne znaki pojawiają się, gdy najmniej się ich spodziewasz. Powtarzająca się liczba, piosenka, która dokładnie wyraża to, co czuje twoje serce, sen, który budzi wspomnienia, jakie wydawały się zapomniane. Nic z tego nie dzieje się przypadkiem. Wszechświat mówi do ciebie i chce, abyś go usłyszała. Twoje pragnienia, nawet te, których jeszcze nie wypowiedziałaś na głos, już wibrują w niewidzialnej tkaninie rzeczywistości. Wszystko, co czujesz, wszystko, w co wierzysz, tworzy ścieżki, którymi twoja dusza ma podążać. Dlatego wiara jest tak potężna, bo kształtuje to, czego jeszcze nie ma, wydobywając na powierzchnię to, co już jest dla ciebie przeznaczone. To, czego szukasz, zbliża się, a siły prowadzą cię tą drogą. Wyobraź sobie moment, w którym spojrzenia się spotykają i następuje natychmiastowe rozpoznanie, jakby dusza przypomniała sobie coś, co czas próbował zatrzeć. Ta chwila nie jest przypadkiem, ale spełnieniem obietnicy złożonej na długo przed teraz. Jesteś prowadzona ku temu spotkaniu, ku tej więzi, która sprawia, że serce bije mocniej. Gdy to się stanie, będziesz wiedziała, bez potrzeby wyjaśnień. Złota nić łączy cię z tym, co ci przeznaczone. Nawet jeśli czasem wydaje się, że wszystko milczy, ta nić drga, porusza się, rozciąga, zapewniając, że nic i nikt nie zdoła powstrzymać tego, co zostało zapisane. To, co należy do ciebie, zbliża się z precyzją sekretu odkrywanego w odpowiednim czasie. Jedyne, co musisz zrobić, to pozwolić sobie poczuć, zaufać, oddać się. Prawdziwa miłość nie prosi, nie wymaga, nie zmusza, przychodzi jak łagodna bryza, jak świt, który rozświetla bez pośpiechu. I ona już jest na horyzoncie, gotowa się pojawić. Dzieją się synchroniczności, drobne szczegóły się układają i w odpowiednim momencie wszystko nabierze sensu. Zobaczysz, że każde czekanie, każda wątpliwość, każde westchnienie były konieczne, by spotkanie nastąpiło dokładnie wtedy, gdy powinno.
Twoje kroki, nawet te, które wydają się bez celu, są prowadzone. Zauważyłaś, że czasem trafiasz w nieoczekiwane miejsca, w sytuacje, które wydają się nie mieć sensu. To dlatego, że coś większego porusza każdą częścią twojego istnienia, prowadząc cię do przeznaczenia, które już do ciebie należy. Pozwól sobie płynąć z tą niewidzialną siłą, która zawsze jest przy tobie. Energia wszechświata jest nieskończona i odpowiada na twoje wibracje. Wszystko, co czujesz, wszystko, co emitujesz, wraca do ciebie. Dlatego dbaj o to, co nosi twoje serce, bo jest ono potężnym magnesem, przyciągającym to, co zgodne z twoją istotą. Miłość, której szukasz, również szuka ciebie, a gdy nadejdzie właściwy moment, spotkacie się, jakbyście czekali na siebie całe życie. Zamknij oczy i słuchaj. Wiatr niesie wiadomości, gwiazdy mrugają sekretami, a twoja intuicja szepcze odpowiedzi, których nie można zignorować. Już wiesz, co masz zrobić, nie analizuj zbyt wiele, nie próbuj kontrolować czasu, po prostu zaufaj. Coś większego prowadzi cię, a wszystko, co musisz zrobić, to pozwolić, by przepływ toczył się naturalnym rytmem. Wszechświat nigdy się nie myli, nigdy nie pozwala, by to, co prawdziwe, zginęło w czasie. Jeśli jesteś tutaj, teraz, czytając te słowa, to dlatego, że coś jest przygotowywane, coś, czego nie da się powstrzymać, coś, co odmieni twoje życie na zawsze. Nadszedł czas, by otworzyć serce i przyjąć to, co nadchodzi, bez oporu, bez lęku. Tylko z pewnością, że to, co najlepsze, zawsze odnajduje swoją drogę. Czy czułaś kiedyś, jak niektóre połączenia zdarzają się niespodziewanie, zaskakująco? Jakby były spotkaniami czegoś, co nigdy nie zostało zapomniane. To dlatego, że istnieją więzi, które przekraczają czas, które przechodzą przez wymiary, które przetrwają zapomnienie. Gdy spotykają się dusze przeznaczone sobie, rzeczywistość się ugina, czas się rozpuszcza, a wszystko ujawnia się w doskonałości chwili. Pozwól, by wszechświat działał na twoją korzyść. Odpuść potrzebę kontrolowania każdego szczegółu i po prostu zaufaj. Odpowiedzi, których szukasz, już zmierzają w twoją stronę, a gdy się pojawią, zrozumiesz, że nigdy nie było błędu, nigdy nie było rozminięcia się. Tylko dokładny czas, w którym wszystko miało się wydarzyć w najpiękniejszy i najgłębszy sposób. Światło, które masz w sobie, już przyciąga to, co prawdziwe. Rozejrzyj się, zauważ znaki, poczuj energię, która się tworzy. Coś się porusza, coś rośnie, coś się powoli objawia.
To, co nadchodzi, będzie większe niż wszystko, co kiedykolwiek sobie wyobrażałaś, i gdy przyjdzie, będziesz wiedziała, że to było dokładnie tak, jak miało być. Jesteś wezwana, by zaufać, by wierzyć, że niewidzialne siły sprzysięgły się dla twojego dobra, że spotkania są rysowane z absolutną perfekcją. Podążaj z lekkim sercem, wiedząc, że wszystko, co jest ci przeznaczone, już zmierza w twoją stronę. A gdy najmniej się tego spodziewasz, odpowiedź się pojawi, jasna jak światło poranka. Weź głęboki oddech i poczuj. Chwila się formuje. Anioły są przy tobie. Wszechświat już postanowił. I wszystko dzieje się dokładnie tak, jak powinno. Wszechświat porusza się, choć nie możemy tego dostrzec, ale jego obecność jest wyczuwalna w każdym detalu, w każdym małym znaku, który pojawia się na twojej drodze. To, co jest dla ciebie wyrównywane, wykracza poza ludzkie pojmowanie, ponieważ siły działające za kulisami istnienia organizują spotkania, które zostały zapisane na długo przed obecnym czasem. Twoja dusza to wie, twoja energia to rozpoznaje i wszystko zmierza ku temu, abyś przeżyła to, co od zawsze było twoim prawem. Zbiegi okoliczności to nie przypadki. To imię, które pojawia się raz za razem, znajomy zapach w niespodziewanym miejscu, uczucie bez wyjaśnienia, a to wszystko są elementy wielkiej układanki, która właśnie układa się przed tobą. Każdy szczegół to wezwanie, każda synchroniczność to znak od wszechświata, że nic nie dzieje się przypadkiem. To, co ma się wydarzyć, jest już subtelnie zapowiadane. Czas nie jest przeszkodą, jest sprzymierzeńcem. Twoja niecierpliwość może próbować przyspieszyć proces, ale wszystko ma swój idealny moment. A gdy ten moment nadejdzie, poczujesz, że każde wcześniejsze wydarzenie było jedynie przygotowaniem do wielkiego spotkania, które zmieni wszystko. Spojrzysz wstecz i zobaczysz, że każda chwila oczekiwania, każde westchnienie, każda wątpliwość były tak naprawdę krokiem we właściwym kierunku. Wszechświat sprzyja ci z precyzją, której nie sposób podważyć. To, co należy do ciebie, jest prowadzone niewidzialnymi ścieżkami i nawet jeśli twoje oczy tego nie widzą, twoja dusza czuje. Istnieje niewytłumaczalne przyciąganie, które sprowadza do twojego życia to, co doskonale pasuje do twojej energii. Nie ma pomyłek, nie ma mijania się, jest tylko idealny czas i pewność tego, co już zostało zapisane. W ciszy nocy, gdy myśli stają się intensywniejsze, odpowiedzi są wysyłane do ciebie. Twoje serce wie, że coś większego nadchodzi, a to uczucie, które w tobie pulsuje, nie myli się.
Istnieje powód tej niepewności, tej pewności bez wyjaśnienia. To, co jest twoje, zbliża się i gdy stanie na twojej drodze, poczujesz, jakby zawsze tam było, czekając na właściwy moment, by się ujawnić. Coś wielkiego jest przygotowywane, coś, co przekroczy twoje oczekiwania i to, co jesteś w stanie sobie wyobrazić. Boskie plany nigdy nie zawodzą, a ty jesteś blisko chwili, która odmieni wszystko. Każdy element twojego przeznaczenia właśnie się układa, nawet tam, gdzie nie możesz tego jeszcze zobaczyć. A gdy wszystko będzie gotowe, objawienie stanie się rzeczywistością. Zaufaj przepływowi energii, która porusza wszystko wokół ciebie. Nic nie stoi w miejscu, nic nie jest zatrzymane, wszystko jest kształtowane, dopasowywane, przygotowywane, abyś mogła otrzymać to, co zostało zapisane w gwiazdach. Istnieje nieustanny ruch we wszechświecie, a ty jesteś częścią tego świętego procesu. Twoja dusza już zna drogę, a nawet jeśli twój umysł wątpi, twoje serce wie, że nie ma pomyłki w tym, co nadchodzi. Ci, którzy mają zostać, przychodzą w idealnym momencie, bez potrzeby pośpiechu, bez wysiłku. Prawdziwe spotkanie następuje w poddaniu, w zaufaniu, w cichej pewności, że wszystko już zostało zdecydowane. Zrozumiesz, że nie musiałaś szukać desperacko, wszystko przyszło do ciebie jak boski dar, bez walki, bez zawahania. To, co należy do twojej historii, nigdy nie może zostać ci odebrane. Istnieje niewidzialna siła, która popycha cię tam, gdzie powinnaś być. Twoja intuicja już to czuje, twoja istota już to wie, a wszystko wokół ciebie się dostosowuje, aby rozpoczął się nowy rozdział twojej podróży. Nie ma potrzeby bać się, nie ma miejsca na wątpliwości. Wystarczy, że będziesz iść z pewnością, że to, co zostało obiecane, nigdy nie zawiedzie. Twoje marzenia stają się rzeczywistością na twoich oczach, nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz. Budowa twojej przyszłości odbywa się w detalach, w małych ruchach, które mogą wydawać się nieistotne, ale mają ogromne znaczenie. Odpowiedzi nadchodzą i gdy w końcu je otrzymasz, zrozumiesz, że były tam przez cały czas, czekały, aż będziesz gotowa, by je zobaczyć. Istnieje niewytłumaczalna intensywność, która rośnie w tobie, jakby coś miało się zaraz wydarzyć. To uczucie nie kłamie. Znaki są wszędzie, a wszechświat nie przestaje wysyłać ci wiadomości. Twoja dusza rozpoznaje to, co się zbliża, i gdy ten moment nadejdzie, nie będzie można zaprzeczyć prawdzie, która zawsze była obecna w każdym szczególe. Zmiana już się rozpoczęła, a ty jesteś częścią tego wielkiego ruchu. Drzwi się otwierają, ścieżki są oświetlane i wszystko zmierza ku temu, abyś mogła przeżyć to, co od zawsze było twoim przeznaczeniem.
Nie ma siły, która mogłaby to powstrzymać, ponieważ boski porządek jest w działaniu i nic nie może zaprzeczyć temu, co zostało postanowione przez wszechświat. Pozwól, by wszystko płynęło bez oporu. Gdy puszczasz kontrolę, to co ma się wydarzyć, dzieje się z doskonałością. Czas jest mądry i nigdy nie popełnia błędów. Coś większego prowadzi twoje kroki i nie musisz wszystkiego teraz rozumieć, wystarczy, że zaufasz, pójdziesz dalej i otworzysz się na to, co zmierza w twoim kierunku. Objawienie będzie jasne, a gdy nastąpi, każdy szczegół twojej przeszłości nabierze sensu. Dlaczego czekałaś? Dlaczego wątpiłaś? Dlaczego się rozminęłaś? Wszystko zostanie zrozumiane we właściwym czasie. Spojrzysz wstecz i zobaczysz, że wszystko wydarzyło się dokładnie tak, jak miało, bez przesady, bez opóźnień, z doskonałością tego, co było przeznaczone. Idź dalej, bo podróż jeszcze się nie kończy. Przed tobą jeszcze wiele do przeżycia, całe rozdziały czekają, by zostać napisane, a to, co najlepsze, dopiero nadejdzie. Już to czujesz, już to widzisz i ta pewność nie jest błędna. Twój los został już wytyczony i nic nie może zatrzymać tego, co zmierza w twoją stronę. Po prostu zaufaj i idź. Wszechświat już zdecydował. Z całego serca dziękuję Ci za poświęcony czas na przyjęcie tej wiadomości. Wiedz, że każde słowo tutaj zostało poprowadzone przez coś większego i jeśli dotarło do Ciebie, to dlatego, że ma to swój cel. Nie jesteś sam, niebiańskie siły towarzyszą Twojej drodze i działają, aby Twoja ścieżka była oświetlona. Teraz, aby potwierdzić otrzymanie tej wiadomości, napisz: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To stwierdzenie niesie w sobie wyjątkową moc, pewność, która przemienia, odnawia i popycha do przodu. Wypowiedź je z wiarą i pozwól, by ta energia otuliła Twoje serce. Aby nadal otrzymywać natchnione wiadomości i objawienia, które mogą odmienić Twoje życie, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwonek powiadomień. Dzięki temu nigdy nie przegapisz słów, które aniołowie mają Ci do przekazania. Bądź czujny, ponieważ w kolejnych filmach pojawią się nowe boskie przesłania, przynoszące jeszcze więcej światła i kierunku na Twojej ścieżce. Niech Twoja droga będzie pełna pokoju, prowadzona i chroniona, z otwartym sercem na wszystko cudowne, co dopiero nadejdzie. Do zobaczenia wkrótce.